Zwracam Państwu uwagę na bardzo ważny element, jakim jest przyjazna przestrzeń. Są to określone programy, jak wokół seniorów wygląda przestrzeń, czy ona jest przyjazna, czy ewentualnie stwarza określone problemy w poruszaniu się, w przemieszczaniu się, jakieś bariery, które powodują to, że Państwo źle się czujecie.
No tak, jak ty Berdowa, no jak?
No tak. To nie jest takie proste dla osoby, która musi wysoko zadrzeć, zobacz, podciągnąć się, prawda?
Same widziałyście, żeby wsiąść, to ja muszę tą nogę podciągnąć, zadrzeć do góry i bardzo trudno.
Zadrzeć wysoko, tak? Dobrze, jeżeli jeszcze nie mam jakichś dodatkowych toreb, żeby złapać.
Także a jak mam torby, to już w ogóle.
I Rada Seniorów, jako reprezentująca wszystkich seniorów na terenie miasta Łodzi, powinna się również zająć utrudnieniami, które mamy w przechodzeniu, chociażby na przykładzie tego parku. Ludzie starsi, niesprawni będą mieć określone problemy i to jest zadanie nasze podjęcia działań, które miałyby tego typu sytuację wyeliminować.
I to właśnie
Poprawić i zniwelować te utrudnienia.
Tych barier.
zniszczone schody, schody wyszczerbione, które powodują potykanie się. Osoby spoza pokolenia 60+ nie zauważają tego problemu. My staramy się na to zwrócić uwagę.
Takim problemem od pewnego czasu jest dzielenie przestrzeni z osobami niepieszymi, czyli rowerzystami. Brakuje seniorom świadomości tego, że ta ścieżka rowerowa to ona jest dla rowerów, a nie dla pieszych. Brakuje takiej edukacji. Często osoby starsze nie wiedzą, dlaczego ten kawałek jest czerwony, a rowerzyści jeżdżąc szybko nie biorą pod uwagę tego, że osoba starsza na przykład nie słyszy albo nie dowidzi i dla niej ta przestrzeń nie jest taka oczywista.
Edukacja jest potrzebna, myślę, wszystkim. Nie było kiedyś ścieżek rowerowych. My nie jesteśmy przyzwyczajeni w ogóle do tego, że te ścieżki są i należy je z szacunkiem traktować, że to są tylko i wyłącznie przeznaczone dla tych, co na dwóch kółkach jeżdżą. Prawdą jest, że to jest też problem taki może nie międzypokoleniowy, ale w ogóle edukacyjny w sensie tym ogólnym.
Edukacja edukacją, ale też te ścieżki rowerowe, one trochę są niezrozumiale jakoś tak rozplanowane i źle oznaczone.
Tak. Rozplanowane. One meandrują, one nie są...
Tu jest chodnik, tu jest to i nie wiem.
Jesteś na ścieżce?
I nagle, aha, odwracam się, rower jest tuż za mną.
No bo mamy wspólny interes, jeden.
Nasi mieszkańcy.
Działanie na rzecz mieszkańców Łodzi.
Mieszkańców. Wszystko zanotowałam, czyli już mamy podkład na to, z czym mamy wystąpić do naszych władz, żeby pomogły rozwiązać.
I w jakich zakresach możemy współdziałać z Radą Seniorów.
Tak, w jakim zakresie, tak, tak.
Tu w tym budynku, w Urzędzie Miasta, jest między innymi siedziba Rady Miejskiej Seniorów, która funkcjonuje w drugiej kadencji od kwietnia tego roku. Komisja ma zespoły powołane tematyczne i żeby przybliżyć problematykę seniorów miasta Łodzi, określone osoby z zespołów mają tu dyżury. Na te dyżury mogą przychodzić wszyscy ci seniorzy, którzy mają określone problemy i z tymi problemami nie mogą sobie poradzić. Uważam, że ten pomysł pudełka życia jest bardzo ciekawym pomysłem. Takie pudełeczko przeznaczone dla osób samotnych. W tym pudełeczku mamy specjalny formularz, w którym się wypisuje dane osób bliskich i choroby, na które ta dana osoba się leczy. Na tej podstawie przyjeżdżający środek pomocowy w postaci karetki pogotowia sięga do tego pudełeczka, wyczytuje, wie, o co tu chodzi. Właśnie w Ozorkowie, to jest sympatyczne miasteczko niedaleko Łodzi. Będę miała przyjemność uczestniczyć w takim programie Przyjazna Przestrzeń. Proszę zwrócić uwagę, czy miejsca, którymi się przemieszczamy, są dla nas przyjazne, czy nie. To jak się należy w tej przestrzeni poruszać. Gorąco namawiam do tego, żebyście Państwo zainicjowali powstanie Rady Seniorów. Kto może zainicjować powstanie takiej rady? Oczywiście te grupy formalne, nieformalne, kluby, federacje, stowarzyszenia. Złóżcie taki wniosek do rady, bo tak stanowi statut. Będę miała okazję uczestniczyć w Ogólnopolskim Parlamencie Seniorów, na którym wszystkie problemy, które my jako seniorzy doświadczamy na własnej skórze, będą omawiane.
Jesteście nam wszystkim bardzo potrzebni. Wy, seniorzy, jesteście potrzebni Polsce. Dziękuję bardzo.
Obywatelski Parlament Seniorów jest to zupełnie nowa jakość, jeżeli chodzi o reprezentowanie środowiska polskich seniorów tutaj na szczeblu Parlamentu Polskiego. Kadencja tego parlamentu będzie trwała przez cały rok i wszyscy delegaci przez cały rok pełnić będą mandat delegata Obywatelskiego Parlamentu Seniorów.
To wydaje się być niesamowite nowe zjawisko wielkiego ruchu społecznego seniorów, osób w dostojnym wieku, którzy potrafią przekazać z jednej strony swoje doświadczenie, a z drugiej strony wskazać kierunki, w których chcemy działać wspólnie, bo za taką współpracą ja się mocno opowiadam, ale też doświadczam tych deklaracji ze strony partnerów, seniorów, ze strony środowiska osób starszych.
Przystępujemy do głosowania nad wyborem przewodniczącego Obywatelskiego Parlamentu Seniorów.
Kto z delegatów jest za wyborem zgłoszonej pani Krystyny Lewkowicz na stanowisko przewodniczącego, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Stwierdzam, że Obywatelski Parlament Seniorów wybrał panią Krystynę Lewkowicz na stanowisko przewodniczącego Obywatelskiego Parlamentu Seniorów. Serdecznie pani Przewodniczącej, gratuluję i zapraszam.
Organizacji senioralnych w Polsce jest co najmniej kilkanaście tysięcy. Bardzo wielkim wyzwaniem dla nas wszystkich będzie wypracowanie definicji, jaka organizacja senioralna jest rzeczywiście organizacją senioralną i która z nich, czy też grupy, których z nich będą reprezentowane w Obywatelskim Parlamencie Seniorów.
My chcemy się włączyć, my chcemy pracować nad strategią rozwoju miasta, nad strategią rozwoju gminy, a w tym również chcemy, ażeby interesy ludzi starszych były tam uwzględnione.
Przestrzegać regulaminu Obywatelskiego Parlamentu Seniorów oraz aktywnie uczestniczyć we wszystkich formach jego funkcjonowania. Dziękuję Państwu bardzo. Proszę usiąść. Jak na pierwszy raz poszło nam znakomicie. Gratuluję.
Najważniejsze jest wzajemne zaufanie i to zbudowaliśmy, skuteczność naszych działań, bo i program ASOS, kolejna edycja powiększona o 20 milionów na rehabilitację, program Senior Wigor, który się rozwija i tworzą się nowe domy seniora. Powstaje bardzo szerokie ciało konsultacyjne, które będzie dla mojej Rady Senioralnej pewnym uzupełnieniem, pewnym dołączeniem kolejnych osób.
W najbliższym czasie przekażemy deklarację najwyższym władzom, jak również ukonstytuujemy komisje problemowe. W tej chwili trwa bardzo <laughs> burzliwe posiedzenie każdej z komisji. Starają się wybrać przewodniczących. Myślę, że w jakiejś najbliższej przyszłości przyjmą plany pracy.
Jest 150 tysięcy członków studentów uniwersytetów trzeciego wieku. Jest 500 tysięcy członków Związku Emerytów i Rencistów. Tych osób, które nie mają do końca ustalonej reprezentacji, jest ileś milionów. Będziemy działać, żeby reprezentatywność była zupełnie inna niż jest dotychczas.
Ważne, ażeby ten parlament istniał bez względu jakie będą wyniki wyborów. Z tym problemem się każdy nowy rząd spotka, a myślę, że zostało wiele zrobionych i warto to kontynuować i rozwijać.
Dzisiaj zapraszam do ćwiczeń mięśni nóg. Nasze nogi niosą nas w przestrzeń. Przenosimy ciężar ciała z pięt na palce. Rozluźniamy mięśnie nóg, stawiamy stopy w lekkim oddaleniu i lekko wspinamy się do góry. Kolana mamy lekko ujęte. Wdech, wydech. Tak unosimy głowę, szyję, barki, jakbyśmy podnosili sufit w własnym domu. Rozluźniamy. Cofamy się troszkę, oddalamy od krzesła. Opieramy dłonie na oparciu krzesła, cofamy biodra, uginamy biodra i nabieramy powietrza. Wydech, wdech. Stajemy z boku, chwytamy jedną ręką, może, ponieważ możemy mieć problemy z utrzymaniem równowagi, w związku z tym podnosimy jedną nogę, drugą rękę dajemy w bok. Jeżeli sobie doskonale z tym radzimy, podnosimy rękę drugą, utrzymujemy chwilę taką pozycję i to samo, druga noga, ręka w bok. Jeżeli możemy sobie pozwolić na to, obydwie odrywamy, opuszczamy, rozluźniamy, tak? Mięśnie nóg, wykonujemy luźny ruch nogą, stopą, raz, dwa, raz, dwa. Jak zawsze zapraszam Państwa do codziennego, systematycznego ćwiczenia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję.
Obywatelski Parlament Seniorów jest świetną rzeczą, ponieważ będzie monitorował, kontrolował, trochę zapoznawał, przekazywał problemy ludzi starszych.
Głos ludzi, którzy mają doświadczenie i coś już w życiu przeszli i mogą się z tym podzielić, nie będzie po prostu ignorowany.